Witam Cię serdecznie na moim kanale. Nazywam się Koralina Szwed, jestem coachem, facylitatorem programów rozwojowych z końmi oraz konsultantką Talent Dynamics. Dzisiaj chcę zwrócić Twoją uwagę na temat rozmowy i jej mocy. Kiedy przyszedł do mnie ten temat, pomyślałam sobie o plemionach i takich momentach, kiedy członkowie plemion siadają wokół ogniska, rozmawiają, opowiadają sobie legendy, różne historie, dzielą się swoimi doświadczeniami, być może emocjami z danego dnia, tym, co się wydarzyło i uczestniczą w tym różne pokolenia. Drugim takim skojarzeniem, które mi przyszło, że dzięki temu, że rozmawiamy, jakby w przeszłości dawało nam to możliwość wymiany dóbr, sprzedaży i komunikacji. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o 9 punktach takich korzyści z właśnie rozmowy. Niedawno miałam taką refleksję, będąc uczestniczką jednego z programów rozwojowych i uczestnicząc w zadaniu, które polegało, nie będę zdradzać wszystkiego, ale między innymi właśnie na rozmawianiu z innymi uczestniczkami, zdałam sobie sprawę, że nie doceniamy tego, co może taka rozmowa nam dać. Bardzo często nie do końca zwracamy uwagę, z kim rozmawiamy, a to jest bardzo ważne. Bardzo ważne jest to, żeby dobrać tak rozmówcę i tak rozmawiać o takich rzeczach, które nas wspierają. I nie chodzi o to teraz, żeby się wyłączyć na perspektywę innych osób, ale chodzi o to, że rozmówca, który cię nie ocenia, jest dla ciebie wspierający, a również to, że dzielisz się swoimi wizjami, swoimi marzeniami i tym, co chcesz osiągnąć, ktoś może wyłapać twoje bloki, twoje niesłużące programy i to, co ci ewentualnie nie służy, nawet po prostu podczas takiej krótkiej rozmowy. I dlaczego też o tym chcę powiedzieć? Bardzo mi się to łączy z coachingiem i sesjami indywidualnymi, gdzie właśnie podczas rozmowy mamy okazję przechodzić przez różne ćwiczenia, przez pytania. No i właśnie to też daje rozmowa z drugą osobą. Druga osoba może ci zadać pytania, może dopytywać o to, a ty jednocześnie możesz przysłuchiwać się swoim odpowiedziom i doszukiwać się swojej intencji, na którą być może nie zwróciłabyś uwagi, po prostu mieląc temat w głowie. Co zresztą robimy bardzo często. Mielimy temat w głowie, szaleją jakieś nam myśli, emocje i zamiast rozwiązywać jakiś konflikt, zamiast dochodzić do dobrego dla nas rozwiązania, to zwyczajnie grzęźniemy w temacie. Pierwszym takim Pierwszą korzyścią właśnie z rozmowy jest to, że możesz usłyszeć siebie. Opowiadając komuś o tym, jakie masz wyzwanie, o tym, co się u ciebie teraz dzieje, jakie emocje w tobie się pojawiły, co w tobie dany temat wywołuje, dlaczego tak uważasz i co za tym stoi, możesz w końcu usłyszeć swój głos. Nie w głowie i przy okazji z gremlinami i z krytykiem, tylko po prostu swój głos. A druga osoba może cię dopytać i zadać pytania, aha, czy to na pewno to, czy o to ci chodziło. I dzięki temu ty możesz sobie przeprocesowywać temat na bieżąco. Drugi podpunkt, czyli budowanie relacji. Rozmowa wspiera twoje relacje. Im więcej rozmawiasz z daną osobą, tym lepsze relacje macie, ponieważ lepiej się rozumiecie, lepiej się znacie i po prostu podtrzymujecie ten kontakt i podtrzymujecie daną relację, więc druga osoba czuje się zadbana, ty dostajesz uważność oraz druga osoba również zostaje wysłuchana i obdarzona uważnością. Trzeci podpunkt, czyli zdobywanie wiedzy od innych osób. Dzięki rozmowom bardzo często możemy zdobyć jakieś nowe informacje, możemy się zdobyć nowe kompetencje, właśnie dzięki temu, że możemy zadawać komuś pytania, a ktoś udzielając nam informacji dzieli się swoją wiedzą. Jest to bardzo cenny sposób. Czwarty podpunkt, czyli poprawa umiejętności komunikacyjnych, czyli tutaj idzie zasada, im więcej działasz, tym większe masz doświadczenie, im więcej powtarzasz, więcej rozmawiasz, tym jeszcze lepiej się komunikujesz. Dzięki temu, że rozmawiasz, możesz poprawić swoje umiejętności. I co mam na myśli, mówiąc poprawić swoje umiejętności? Nawet nie chodzi tylko o to, że będziesz mówić płynniej, będziesz mówić lepiej, czyli od strony technicznej, ale też ułatwi ci się taka możliwość wyrażania swoich myśli, czyli będzie ci dużo łatwiej przełożyć to, co myślisz, to, co uważasz, po prostu ubrać to w słowa. I piątym takim elementem jest przefiltrowanie naszych myśli, uczuć i emocji. Dzięki temu, że rozmawiamy, możemy zauważyć to, co się dzieje wewnątrz nas. Bardzo często gdzieś właśnie utykając w danym temacie, w danym problemie, jesteśmy jak w wielkiej burzy. Kiedy zaczynamy rozmawiać, wyrzucać wszystko to, co nam leży na sercu, to zaczynamy się uspokajać, zaczynają do nas w ogóle dochodzić głosy z wnętrza, z tego, co się ze mną dzieje, co się dzieje z moim ciałem, jak moje ciało się teraz czuje, jakie emocje mi towarzyszą, co ten temat mi robi.
Kolejnym takim punktem, szóstym, jest feedback bez oceny. Zakładam, że rozmawiasz z osobą, która cię szanuje i która jakby chce dla ciebie dobrze. I wtedy opowiadając o swoim problemie, o swoim wyzwaniu, o swoim konflikcie, o czymkolwiek chcesz rozmawiać, a być może o swojej wizji przyszłości, o swoich marzeniach, o tym, jakie masz plany, o tym, jakie kroki chcesz podjąć, właśnie możesz otrzymać feedback od drugiej osoby. Punkt siódmy, czyli perspektywa z lotu ptaka. Przez to, że opowiadasz, masz i rozmawiasz, możesz zaglądnąć z lotu ptaka na swoją sytuację. I punkt ósmy, który się z tym łączy, czyli zdystansowanie się od problemu i wyzwania. Kiedy o nim opowiadasz, już w nim nie jesteś. Ten problem, to wyzwanie, to marzenie jest obok ciebie, możesz je wziąć i obrócić i popatrzeć na nie z każdej strony. Punkt dziewiąty, zmiana perspektywy. Dzięki temu, że rozmawiamy z różnymi osobami, z różnych środowisk, z różnymi doświadczeniami, ze swoimi filtrami, możesz poznać perspektywę całkiem odmienną od swojej. Myślę, że to jest bardzo cenne i właśnie bardzo łączy się z sesjami indywidualnymi, gdzie możesz przyjść i coach może dać ci feedback, przede wszystkim daje ci uważność, wysłucha cię, dopyta, zada dobre pytania, które pomogą ci jeszcze lepiej zrozumieć siebie i twoją intencję i to, czego naprawdę chcesz dla siebie. Pozdrawiam cię i dziękuję ci za dziś. Do zobaczenia.